Ale w każdym przypadku wszelkie konflikty są nadal dość wyjątkowe. Chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że w Izraelu mieszka prawie dwa miliony ludzi z byłego Związku Radzieckiego i Federacji Rosyjskiej. Jest to dziś niemal kraj rosyjskojęzyczny. I oczywiście zawsze bierzemy ten czynnik pod uwagę w najnowszej historii Rosji. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, tradycyjnie rozwinęliśmy bardzo dobre, pełne zaufania, przyjazne i sojusznicze stosunki ze światem arabskim i islamskim. A ze względu na fakt, że mamy około piętnaście procent populacji islamskiej, więc jesteśmy obserwatorami w Organizacji Współpracy Islamskiej. Rozumiesz, to jest również taki czynnik tutaj. Musimy mieć na uwadze i to, i tamto. Rozwinęliśmy pewne przyjazne stosunki z Iranem. Po pierwsze, w tym względzie zawsze wypełniamy wszystkie nasze zobowiązania. To samo dzieje się na torze rosyjsko-irańskim. Wspieramy Iran w walce o jego uzasadnione interesy, w tym w walce o jego interesy w pokojowej energetyce jądrowej. I zawsze zajmowaliśmy takie stanowisko. Nasze fundamentalne stanowisko w tej sprawie i w tym konflikcie nie uległo zmianie.